Cześć moi drodzy, witajcie. Dzisiaj taki troszkę kontrowersyjny temat, czy można uprawiać, czy warto posadzić donice, borówki w donicach. Tak chciałem właśnie powiedzieć, czy to ma sens. Także moi drodzy, w tym roku taką zaniedbaną boróweczkę wsadziliśmy do takiej kasty, zobaczcie. Ona nie jest taka za wielka, jeszcze mogłaby być troszeczkę większa, myślę. Także jak będzie jeszcze większa o jakieś 100 litrów, także największy model weźmiemy tej kasty z marketu budowlanego. Zrobimy na dole dziury i po prostu zakopię. Nie będzie stała tak jak teraz, tylko posadzimy już w nowym miejscu ją po prostu do ziemi, po prostu żeby nie schła. Bo jak powiedziałem wcześniej, wszystko co w donicach szybciej schnie, a jak się ją zadołuje, to po prostu ta wilgoć będzie dłużej się utrzymywała. I zobaczcie, przyrosty ma bardzo dobre. Tu troszkę widzimy objawy przesuszenia, tak? Troszkę liście oklapłe. No ale troszkę popadało, więc się ta boróweczka weźmie lepiej. Także piszcie, co o tym sądzicie. Ja w tym roku tak pilotażowo posadzę jedną borówkę właśnie, albo trzy tam u syna na działeczce. Zobaczymy, co tam z tego wyjdzie. Także będziemy nagrywali. Piszcie, co o tym sądzicie. Na efekty poznamy za rok. Także filmik niedługo będziemy sadzić, myślę za tydzień. Dzisiaj tylko tak wstępnie Wam pokazuję tą boróweczkę w kaście, że radzi sobie tak. Odrosła, piękne przyrosty, zobaczcie, duże przyrosty. Są pączki już na przyszły rok. Będą tutaj boróweczki, zobaczcie. Także po prostu piszcie w komentarzach, jakie będą zalety tego. Przede wszystkim nie będzie ziemia się tak szybko odkwaszała. I po drugie planuję, że po prostu nie będzie trzeba dawać żadnych obrzeż. Tak, tu będzie naturalne obrzeże. Tu po prostu trawa nie pójdzie, żadne chwasty, żadne korzenie inne. I jak powiedziałem jeszcze, co ważniejsze, pH nie będzie ulegało tak szybkiemu podwyższaniu, także ta gleba będzie łatwiej po prostu utrzymać przy borówce kwasowość gleby. No oczywiście koszt kasty, tu jest taka duża wada tego, no ale to się pamiętajcie, że borówkę się inwestuje na 30-40 lat, więc ten koszt rozłożony myślę, że się zwróci, jeśli boróweczki będą rosły tak pięknie jak ta. Także myślę, że warto. Także jeszcze większy rozmiar borówki, bo tu na tą będzie za mała, prawda? Borówka jeszcze urośnie z dwa razy taka, więc tutaj tego korzenia by było za mało. Ale jeśli ta kasta by była dwa razy większa, myślę, żeby wystarczyło. Także zobaczymy, co na to Ania, ona jeszcze o niczym nie wie. Także piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, a zobaczcie, jesień pięknie na działeczce. Jeszcze tutaj werbeny patagońskie, hibiskusy bylinowe już troszkę idą chyba już spać. Także jeszcze jest pięknie. Jesienią również na działeczkach. Żuraweczki, zobaczcie, piękne kolory. Także piszcie, co o tym sądzicie. Boróweczki w kastach. Cześć.